Dzisiaj przyszła wypłata męża trzynaście tysięcy sto złotych. On pracuje jako technik serwisu klimatyzacji. Gorąco jak w piekle, ale za to kasa konkretna. Najpierw wypisujemy nasze zarobki. Kolejny krok to rachunki. dwa tysiące czterysta złotych czynsz za nasz penthouse, sześćset złotych żłobek, trzysta dwadzieścia internet i prąd, no i sto pięćdziesiąt złotych na niespodziewane. Razem mamy trzy tysiące czterysta siedemdziesiąt złotych. Potem wrzucamy codzienne wydatki do tabeli. sto dwadzieścia złotych na zakupy, czyli osiemdziesiąt procent to chrupki dla dzieciaków, trzysta złotych na jedzenie na mieście, głównie kebaby, to osiemdziesiąt złotych na gry na konsolę, których i tak nie używam. Tutaj mamy tysiąc sześćset osiemdziesiąt złotych. Kiedy wszystko już się zgadza, przechodzimy do oszczędności. Odkładamy tysiąc złotych na wakacje. Mąż obiecał, że zabierze mnie gdzieś, gdzie nie ma zmywarki ani hałasów sąsiadów. No czekam. Na końcu zaglądamy do długu. Rata za auto sześćset siedemdziesiąt złotych, chwilówka zrobiona na Black Friday, której nazwy nawet nie pamiętam, ale raty są do dziś, pięćset złotych. Razem mamy tutaj tysiąc sto siedemdziesiąt złotych. Potem wszystko wypisujemy w rubryce do śledzenia transakcji. Ona sama wszystko przeliczy, a ja wiem dokładnie, gdzie rozchodzą się moje pieniądze. Nie trzeba zarabiać milionów, żeby mieć spokój. Wystarczy dobry plan i mam go dla Ciebie. Daj lajka i wpisz para w komentarzu, a podeślę Ci link do tego szablonu.